dwunastego maja odbyły się obchody jubileuszu pięćdziesięciolecia gminy Bełchatów, które zainicjowała msza święta w intencji mieszkańców. Następnie przy dźwiękach orkiestry dętej gminy Bełchatów przy O S P w Dobrzelowie uczestnicy uroczystości przeszli do P G M C K Gigantów Mocy, gdzie odbyła się część oficjalna obchodów. Nie zabrakło podziękowań, życzeń i nagród dla pracowników samorządu.
Jubileusz gminy Bełchatów nie bez kozery zdecydowaliśmy się świętować w maju, w miesiącu, w którym w naszym kraju obchodzimy Dzień Samorządu Terytorialnego. Dziś, niejako łącząc te dwa święta, pragnę podziękować wszystkim tym, którzy przez te pół wieku pomagali tworzyć gminę Bełchatów. Bez względu na ustrój, w jakim przyszło im działać, cel wszyscy zawsze mieli i mają ten sam, żeby w tym miejscu żyło się po prostu lepiej.
W części artystycznej wystąpiła Patrycja Modlińska wraz z wokalistami i muzykami Stowarzyszenia Grocholice i Okolice. Gwiazdą wieczoru był znany z programu telewizyjnego Jaka to Melodia Robert Osam Dziabin. Jubileusz pięćdziesięciolecia gminy był okazją do rozstrzygnięcia konkursu fotograficznego Gmina Bełchatów w obiektywie. Na konkurs wpłynęło ponad dziewięćdziesiąt fotografii, z czego jury wybrało pięć nagrodzonych. Pierwszą nagrodę wygrał Bartosz Słomiński za pracę Zorza Polarna w Dobiecinie. Wiatraki autorstwa Piotra Siemieńca zdobyły drugą nagrodę w konkursie, a trzecią zdobył Seweryn Bożek za zdjęcie Mglisty Poranek. Jury przyznało też dwa wyróżnienia, które odebrali Ewelina Kula i Tomasz Hawrysz. Do połowy czerwca wystawę konkursowych zdjęć można oglądać w holu na piętrze Urzędu Gminy Bełchatów. Bełchatowska spółka Sanel zbuduje kanalizację oraz drogę łączącą Kałduny z Dobrzelowem. Umowa na realizację tej inwestycji w formule zaprojektuj i wybuduj została już podpisana. Wykonawca ma rok na opracowanie dokumentacji i uzyskanie wszelkich pozwoleń oraz dwadzieścia siedem miesięcy na roboty budowlane. Prace powinny zostać zakończone w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Inwestycja obejmie dwa zadania: budowę kanalizacji wraz ze studniami, przepompownią i przepustami pod drogą oraz przebudowę i budowę drogi na odcinku blisko dwóch kilometrów. Chodzi o odcinek od skrzyżowania z drogą wojewódzką numer czterysta osiemdziesiąt pięć do granic obwodnicy miasta Bełchatowa. Kwota inwestycji opiewa na prawie dziewięć i pół miliona złotych, a zadanie będzie dofinansowane z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych.
Blisko stu pięćdziesięciu uczniów z sześciu szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Bełchatów przystąpiło do egzaminu ósmoklasisty. To pierwszy tak poważny egzamin w życiu naszej młodzieży. Uczniowie sprawdzali swoją wiedzę z języka polskiego, matematyki i języka obcego. Na wyniki egzaminu uczniowie muszą jeszcze poczekać. Centralna Komisja Egzaminacyjna wyniki opublikuje dopiero trzeciego lipca. Zaświadczenia zostaną przekazane szkołom do szóstego lipca i do tego samego dnia muszą zostać wydane uczniom. trzydzieści jeden rodzinnych zespołów wystartowało w pierwszej edycji rodzinnego rajdu rowerowego na orientację, który dwudziestego ósmego maja odbył się wokół jeziora Żółkin. To nowa propozycja gminy Bełchatów na wspólną rekreację dla całych rodzin w pięknych okolicznościach przyrody, lasu i jeziora Żółkin. Rajd nie miał sztywno wyznaczonej trasy, a drużyny musiały dotrzeć do minimum siedmiu z dziesięciu punktów kontrolnych zlokalizowanych w lesie i na tym polegała cała zabawa. Bazą rajdu było boisko w Zawadowie, na którym rozlokowano także dmuchańce, warsztaty dla dzieci i animacje.
Rajd nam się bardzo podobał. Drogi były urozmaicone i z piaskiem, i z różnymi przeszkodami, ale było bardzo sympatycznie. Wszyscy uśmiechnięci byli na trasie. Do punktów bardzo fajnie można było dojechać. Dobre oznakowanie, mapa.
Widoczne.
Widoczne punkty były. Bardzo nam się podobało i myślimy, że jeżeli będzie taki rajd w przyszłości organizowany, na pewno skorzystamy, prawda?
Tak, tak.
No.
Była to świetna zabawa, piękne tereny, a szczególnie urokliwe jezioro. No i liczymy na to, że wrócimy tu za rok. Bardzo nam się podobało.
Na, na dłuższą trasę.
Czy trudny był rajd?
Nie.
Marysiu?
Taki pół na pół.
Tak, chwilami jak wjeżdżała w korzonki albo szyszki, no to było trudniej, ale było urokliwie i pięknie.
Pozytywne opinie i atrakcyjne nagrody dla uczestników, w tym dwa rowery, pozwalają sądzić, że za rok odbędzie się kolejna edycja rajdu w Zawadowie. Gminny Dzień Dziecka odbył się pierwszego czerwca na boisku w Postękalicach. Zabawę zdominowały kolory holi, czyli wielobarwne farby w proszku wyrzucane przez dzieci w górę, które dały wszystkim dzieciakom mnóstwo radości. Podobnie jak wodna fontanna, którą zafundowali maluchom strażacy z O S P. Były też ciekawe warsztaty, animacje czy malowanie buziek. Nie mogło też zabraknąć dmuchańców, do których jak zwykle ustawiały się kolejki chętnych maluchów. Dzień Dziecka w Postękalicach zorganizowało Centrum Kultury i Sportu Gminy Bełchatów we współpracy z działającą od tego roku Młodzieżową Radą Gminy Bełchatów. Podczas majowej sesji gminni radni jednogłośnie zgodzili się na przekazanie czterystu tysięcy złotych dla samorządu województwa łódzkiego, które zostaną przeznaczone na budowę ciągu pieszo-rowerowego przy drodze wojewódzkiej w Zawadach. To projekt budżetu obywatelskiego Łódzkie na plus, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku poparło ponad pięć i pół tysiąca mieszkańców. Urząd Marszałkowski na ten cel przeznaczył pół miliona złotych, ale nie znalazł wykonawcy na realizację inwestycji za takie pieniądze. Aby ciąg pieszo-rowerowy w Zawadach mógł powstać, gmina musi więc dołożyć się do tej inwestycji, która ostatecznie kosztować ma blisko dziewięćset tysięcy złotych. Podobna sytuacja jest z innym projektem budżetu obywatelskiego województwa, na który gremialnie głosowali mieszkańcy gminy, czyli budową chodnika wzdłuż drogi wojewódzkiej w Dobrzelowie.
Kwota wyłoniona w przetargu również przekracza tę zaplanowaną przez Zarząd Dróg Wojewódzkich. Na razie nie wiadomo, czy gmina będzie mogła dofinansować również tę inwestycję. Młodzieżowy gminny turniej piłkarska Kadra czeka rozegrano na Orliku w Dobiecinie. W turnieju chłopców, do którego zgłosiło się pięć drużyn, bezkonkurencyjna okazała się szkoła podstawowa w Łękawie, której reprezentanci strzelili aż dziewiętnaście goli, nie tracąc żadnego. Drugie miejsce zajęły reprezentacje szkół z Dobrzelowa, a trzecie z Dobiecina. Turniej dziewcząt, do którego zgłosiły się wszystkie gminne szkoły, wygrały reprezentantki szkoły podstawowej w Kurnosie Drugim, które również nie dały sobie strzelić ani jednej bramki. Drugie miejsce w zawodach zajęła szkoła w Łękawie, a trzecie reprezentacja Dobiecina.